Cześć, jestem Karolina i stworzyłam projekt tego wnętrza. Moim celem było stworzenie wnętrza funkcjonalnego, a jednocześnie estetycznego i w ciepłym domowym klimacie dla dziewczyn z biura sprzedaży PEIRA. W tym celu zastosowaliśmy m.in. welurowe zasłony czy podłogi w ciepłym, naturalnym odcieniu drewna, do którego została dobrana kolorystycznie płyta meblowa na biurka oraz szafy. Przy wejściu znajduje się duża pojemna szafa z półkami oraz z drążkiem na ubrania. Mamy także haczyki na ścianie, która została wykończona płytą meblową, dzięki czemu łatwo będzie ją czyścić. Na wprost wejścia znajduje się logo osiedla Łososiowa oraz konsola. Jesteśmy w pokoju klientowskim, w którym dziewczyny z biura sprzedaży będą przyjmować klientów. Znajdują się w nim przepiękne rude krzesła oraz lampy w pomarańczowym kolorze, które nawiązują do logo osiedla Łososiowa.